Geograficzne kółko i krzyżyk. Ostatni odcinek z tej serii na kanale poszedł fenomenalnie, a cała gra polega na tym, że znajduje się plansza zawierająca 9 kwadratów i do każdego z tych kwadratów musimy dodać państwo, które będzie zgadzało się z opisem. I jest też kilka ważnych rzeczy. Trzeba podać państwo, które jest najrzadziej wybierane przez użytkowników, ponieważ im rzadsze, tym więcej punktów dostaniemy. Więc na przykład powierzchnia powyżej 100 tysięcy kilometrów kwadratowych i język hiszpański. Jeżeli tutaj wybierzemy Argentynę, to będzie to przykład, który wybrało również wiele osób, więc jest on dość częsty. Ale na przykład jeżeli zdecydujemy się tutaj na Komory, to już mamy wynik 5,3% i zyskujemy po prostu więcej punktów. Więc bez gadania, widzu, zostaw teraz łapkę w górę, a stanie się to po prostu częstą serią na tym kanale, bo wiem, że lubicie właśnie takie odcinki oglądać. Flaga, która ma tylko dwa kolory i stolica ma poniżej miliona populacji. To jest względnie proste, bo chociażby Monako by się załapało, ale uważam, że Monako będzie bardzo proste. Jaka może być? No Polska tutaj by pasowała, gdyby nie to, że Warszawa ma powyżej 2 milionów. Flaga, która ma dwa kolory, nie jest ich aż tak dużo, a na przykład Gruzja. Czekajcie, Gruzja ma biały i czerwony i wydaje mi się, żeby pasowało. Sprawdźmy. Dobra, Gruzja myślę, że będzie tutaj pasować. Nie? Nie mam już szans na pomyłkę. Ej, chwila, ale Gruzja ma dwa kolory. Stolica ma 1 100 000 mieszkańców. Ale pechowo. A Kazachstan ma też chyba dwa kolory, bo ma tylko błękitny i złoty, ale Astana ma na pewno większą populację. Kurczę, nie chcę iść w to Monako, bo to będzie za proste. No dobra, no jak na złość mi nie chce nic przyjść do głowy. Daję to Monako, ale no 31%. To akurat wiedziałem, że Monako będzie mega popularne. Populacja powyżej 100 milionów i flaga dwa kolory. Wietnam. Myślę, że Wietnam tutaj znowu może być epic 5%, tak jest. Nazwa składa się z 6 liter i ma też tylko dwa kolory. No to Monako by się też zaliczało, ale być nie może. Flaga, która ma dwa kolory i 6 liter. O kurde, no to patrzcie, Wietnam nie, Wietnam by się nie zaliczał w tym wypadku. Populacja poniżej miliona w stolicy i w Azji. No Butan, Nepal to wszystko jest mega proste. Czy tutaj... A Bahrajn? Czy on może mieć więcej? Kurczę, bo to są jednak kraje, gdzie ta stolica ma dużo, nie. Dobra. Tamten Butan, bo trzeba wypełnić to. No, Uncommon, ale 22% to bardzo dużo. W Azji powyżej 100 milionów populacji. Kurde, te przykłady są naprawdę bardzo ciężkie. No dobra, spróbujmy Pakistan. On na pewno ma powyżej 100, ale rare. No dobra, rare nie jest źle. 6 liter i powyżej I znajdujący się w Azji. No i co teraz tutaj może być? Co znajduje się w Azji i ma 6 liter? B, R, U, N, E, I. Brunei. O! To może być rzadkie. Nie, rare. No dobra, myślałem, że może być jeszcze bardziej rzadkie niż rzadkie, jak jest nazwane w tej grze. Graniczy z 5 krajami przynajmniej i ma populację poniżej miliona. Kurde, no spróbuję, nie? Chociaż Macedonia w stolicy, ale dobra, liczy się, bo myślałem, że tam w stolicy może być troszkę powyżej miliona, no ale Skopje nie jest aż tak duże. Graniczy z 5 krajami, ma populację powyżej 100 milionów. To Rosja, Chiny, to wszystko mega proste. Co tam jest takiego, co graniczy z wieloma krajami ma ten, może coś w Afryce w sumie, no ale Demokratyczna Republika Konga na pewno, tylko pewnie, ale nie, Epic, dobra, to nie jest tak źle. Znowu na 6 liter i graniczy z powyżej 5 krajami. Trudniejsze jest znaleźć państwo, które ma 6 liter, bo później to jeszcze da się to jakoś przypasować. Najgorsze też to, że mam tylko dwa gesy, więc już nie mogę się pomylić. Co ma jeszcze 6 liter długości? No dobra, no wpiszę proste. Turcja, tak? Bo ona ma powyżej 6 i... A, o, aż 5%, jestem w szoku, więc to ładnie. Kurde, w sumie mogłem tutaj dać Turcję. No ale dobra, no flaga, która ma dwa kolory. P, O, L, E, N, T, T, Poland. Po prostu, ile Polskę osób dało? Dobra, zrobiłem całe, ale oj, Polska jest bardzo popularna. To ciekawe. A co jest najmniej? Izrael w tym wypadku, Wietnam tutaj. Maroko, no tak, Rabat ma poniżej miliona, ale to bym nie wiedział. Izrael, tutaj też Wietnam, Turcja, Jordania, Demokratyczna Republika Kongo i Wybrzeże Kości Słoniowej. Bardzo ciężkie, ale szczerze udało się wypełnić całą, więc lipy nie ma. Jestem całkiem dumny z ostatniej planszy, bo udało się zrobić ją na 100%. Lecimy sobie z kolejną. Landlocked i znajduje się w Europie. Landlocked to oczywiście chodzi o to, że nie ma dostępu do morza, więc Czechy oczywiście idąc zgodnie z memem. Na pewno Liechtenstein nie ma też dostępu do morza. No ale San Marino, Watykan też nie mają teoretycznie. Więc może... Albo nie, wiem co dajmy. Andorę. Może Andora będzie epic. Dobra, 10% bierzemy to. Populacja poniżej miliona i znajduje się w Europie. No i teraz trzeba tutaj pójść mądrze. Mołdawia ma chyba powyżej miliona. Nie, na pewno ma powyżej miliona. No znowu te małe wszystkie to będzie na styku. Stolica ma powyżej 2 milionów i znajduje się w Europie. Ja muszę, bo się uduszę, widzowie. Polska Czekajcie, czy ja walnąłem bzdurę? Ile Polska ma ludności w stolicy? Okej, no według stanu na 2023 rok jest to prawie 1 900 000 mieszkańców. Ja myślałem, że po tej ogromnej emigracji Ukraińców to tutaj jest spokojnie 2 miliony. No kurde, to nie będę was kłamał, jestem załamany, że dałem tak beznadziejny strzał. Dobra, ale nie, bo kurde, no Turcja niby jest zaliczana do Europy, ale stolica już nie znajduje się po europejskiej stronie. Ankara nie. I nie wiem, czy Ankara ma dwa. Nie, będzie miała Ankara na bank.
No Niemcy to jest takie obvious, nie? Hiszpania, dobra, no patrzcie, ile będzie w Niemczech, na bank dużo, rare, no. Chociaż nie, myślałem, że tu będzie ze 30, więc spoko. Powyżej 10 liter i jest landlocked. T, A, Z, A, K, H, S, T, A, N. Więc chyba idealnie i Kazachstan na pewno jest landlocked. Rare 11%. Okej, populacja poniżej miliona i 10 liter. No dobra, Wyspy Świętego Tomasza i Książęca. Epic 9,6, spoko. Populacja powyżej 2 milionów i name is 10 plus liter, w sensie nazwa. Znowu? Demokratyczna Republika Kongo, ale to też tylko rare. Nazwa składa się z wielu wyrazów i jest też landlocked. Co się składa z wielu wyrazów? Ej, to w sumie tutaj? San Marino? Można by powiedzieć, ale jest tylko rare. Kurde, to myślałem, że będzie trochę lepiej. Populacja poniżej miliona też składa się z wielu liter. No nie wiem, no co by tutaj mogło być teoretycznie? Samoa, no nie. Tongas, może coś z tych, nie? No pewnie Marshall Islands, tak? Ile to będzie miało, ale rare, no właśnie. Nie mogę trafić nic z jakiegoś fajniejszego wyniku. No ale tutaj na razie jest spoko, gdyby nie te Niemcy, ale już się bałem strzelić w coś innego. Mam tylko dwa gesy. Stolica powyżej 2 milionów i też ma wiele nazw. W sensie, no, składa się z wielu członów. No to Arabia Saudyjska na 100%. Epic, nieźle jak na Arabię Saudyjską. No i znajduje się w Europie, ma populację poniżej miliona. No jest kilka obvious. Kurde. Co by tutaj dać? No muszę pójść w te mniejsze, no bo nie chcę błędu popełnić, nie mogę zaryzykować. Nocna ma, nie no, na pewno ma więcej. Ta Mołdawia mnie trochę tutaj chodzi po głowie. Nie chcę iść w Watykan. W co pójść tutaj, żeby było tak? Luksemburg? No ma poniżej bańki. Tak, tak, ma. Andora tutaj, no właśnie, o to się bałem, że będzie najczęściej. Stany, o, to jestem zdziwiony. Czarnogóra ma poniżej miliona, spoko, no widzicie właśnie. Azerbejdżan. Capo Verde, okej, ciężkie, ale spoko, wynik jaki miałem? No, spoko, ważne, że udało się je rozwiązać. Lecimy sobie dalej, bo bawię się świetnie. Populacja poniżej 10 milionów i francuski jest oficjalnym językiem. Seszele na pewno tutaj będą pasowały, ale tylko Epic? Serio? Ludzie tak wiedzą, że Seszele mają francuski jako język oficjalny? To jestem w szoku. Język francuski jako oficjalny i flaga ma gwiazdę. Dawne kolonie francuskie przede wszystkim na ziemiach afrykańskich. No Senegal, tak? No ale pewnie Senegal jest too obvious, no ale spróbujmy. O Jezu, nie, Kamil, no to dałeś ciała, trzeba było pomyśleć. Aj, no to nie, to jestem załamany aż. No ale dobra, jest jak jest. Area powyżej 100 tysięcy i francuski... Ej, Kanada? No bo we francuskiej prowincji Quebec by pasowało. To się zalicza?
Ale też uncommon. Myślałem, że właśnie tutaj wpadnę na genialny pomysł, no ale nie wpadłem jednak. Hiszpański jest oficjalnym językiem i populacja poniżej 10. To ryzykuję trochę, ale spróbujmy z Dominikaną. Dominikana ma chyba, czy nie no, na Dominikanie jest, czyli w takim razie ma większą populację, niestety. Ma gwiazdę i hiszpański, no dobra, no to Maroko. Nie, Jezu, gdzie Maroko? Boże, ależ teraz skompromitacja, dlaczego tak szybko? Ojej. Dobra, no to teraz dajmy tą Dominik. Aha, już strzeliłem, tu nawet nie mogę, jak to był zły strzał. No ładnie, moi drodzy, no ładnie, to nie wiedziałem na przykład. Argentyna tu będzie, no dobra, dajmy Chile, żeby było z głowy. Epic w sumie. Arabski, populacja poniżej, nie no, Maroko nie będzie. No tutaj możemy dać Maroko. A nie, bo też już strzelałem, Boziu. Arabski jest oficjalnym, no dobra, no. Arabia Saudyjska 36,6. No i tak wiem, że ta mapa jest już beznadziejna, bo zostały mi 3 gesy, nie wypełnię wszystkiego. Dobra, no to tutaj chyba będę musiał się po prostu poddać. No, poddajmy się, bo słabo mi poszło. No, więc na szybko to zróbmy. A nie, czekajcie, co ja wpisałem demokratyczny. A nie, no dobra, ale chyba nie, demokratyczna ma tylko język, no dobra. Hiszpański jest oficjalnym tym. Nie, po prostu poddałem się na tej mapie. Wyłączyłem się. 5 milionów. Urugwaj ma poniżej? Nie wiem, nawet ma poniżej. Arabski jest oficjalnym językiem poniżej. No to Katar i skończmy tą mapę, bo już szkoda czasu. No tutaj strasznie słabo. Djibouti, Republika Środkowoafrykańska, Rwanda, Gabon. Gabon ma powyżej 100 koła, nigdy w życiu bym tak nie powiedział. No dobra, szczerze, to chyba mój najgorszy wynik ever. Ma powierzchnię poniżej miliona kilometrów kwadratowych i zaczyna się na literkę E. Eswatini to pewnie będzie giga proste, więc tutaj możemy coś pomyśleć w sumie o innych państwach, ale nie ma ich tak dużo. No dobra, ale Eswatini pewnie, chociaż rare, to nie jest tak źle. Znajduje się w Afryce na literkę E. Etiopia, no bo już Eswatini nie mogę wpisać. No i Etiopia jest niestety popularna. Populacja poniżej 10 baniek i zaczyna się na literę E. Jezus Maria, jakie są państwa na literkę E? Dlaczego akurat teraz wszystkie mi wypadły z głowy? Nie, no na literę E coś tam było jeszcze, tylko wieszcie, też trzeba wziąć pod uwagę, że muszę to powiedzieć w języku angielskim, no ale po polsku. No. El Salvador może mieć poniżej 10 baniek, najwyżej popełnię błąd, jest tutaj zaliczany. No i właśnie, bo na przykład w języku angielskim El Salvador jest, no ale po polsku to byłby Salwador po prostu. Kończy się na literę E i ma populację poniżej. O Jezus Maria. Kończy się na literę E w Afryce. South Africa, Senegal, Ghana, Kamerun. Maroko nie, Libia nie.
Kongo, Namibia, Mozambik się kończy, no ale to pewnie znowu będzie mega popularne. No ja pierdzielę. Ale nawet nie wiem, co mógłbym tutaj wpisać. Kończy się na literę E i ma poniżej 10 milionów. No to to jest prawie to samo, co pierwsze. Czekajcie, a Djibouti? Nie, no ono na I się kończy. No dobra, arabski jest oficjalnym językiem i ma poniżej miliona. Bahrajn? Rare niestety. Arabski i znowu, no to może teraz Maroko właśnie mniej ludzi pomyśli. No i mniej pomyślało, bo 12,5. Populacja poniżej 10 baniek i arabski. To tutaj no Katar będzie mega prosty. A w sumie Zjednoczone Emiraty Arabskie? Mogę jedno zaryzykować, bo ja nie wiem, ile oni w sumie mają. No, oni nie mają powyżej 10 milionów. Epic, więc spoko, najlepsze do tej pory. Kończy się na literę E i ma poniżej miliona. Marshall Islands, Samoa, Kiribati. Staram się znaleźć jakieś takie, wiecie, niepopularne państwo, ale to serio nie jest proste. United States of America, Canada, Germany, Spain. Jakie państwo w ogóle się kończy na literę E? Jakiekolwiek chcę teraz znaleźć. Boziu. I ciężkie. Kończy się na literę E. Jakiekolwiek państwo, które się na to kończy. I Ukraina, tak? Ona ma poniżej miliona, chyba nie ma. Populacja też chyba się nie będzie zgadzać. Nie, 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 na pewno ma powyżej 10 milionów populacji, ale nie, powierzchnię też ma. A, Belize. Belize wpiszemy, tylko do której? Populacja czy area? Dawaj tutaj, Belize. 15%. No dobra, jeszcze tutaj. Populacja poniżej 10 milionów. A nie, a Wyspy Świętego Tomasza nie są... Tak! Ile one? Aj, nie ma. Belize było, zobaczcie, jak popularne, przecież to było ciężkie. Sierra Leone, Komory. Ej, bardzo ciężkie, no ale wynik nie jest aż tak fatalny, chociaż no nie będę kłamał, też nie jest jakiś wybitny. Czuję, jak chodzą moje wszystkie absolutnie szare komórki podczas nagrywania tego. Lecimy jeszcze kolejną mapę, w sensie mapę, to właściwie planszę powinienem mówić, ale przyzwyczajenia z GeoGuessera. Populacja poniżej 2 baniek w północnej Ameryce. No i teraz trzeba tutaj mądrze zagrać. Co by tutaj? Kuba, Jamajka, to wszystko będzie mega popularne. Barbados. No teoretycznie chyba by się zaliczało, nie? Tak, Epic, okej, może to będzie najlepsza plansza. Populacja poniżej 2 baniek i na literę B, więc mogę tutaj w sumie dać, ale... Birma? Znaczy to jest teraz Myanmar, ale to by miało więcej. Brunei. Brunei, chociaż to... Te azjatyckie są ciężkie, ale to małe państwo. Rare tylko, serio? Kurde, populacja poniżej 2 baniek i kończy się na O. Kongo. Gdyby nie to, że Kongo ma o wiele większą. Kończy się na O.
No Maroko też ma o wiele większe. Ja nienawidzę tych, co kończą się na O, bo jest ciężko na nie wpaść. Powyżej 100 tysięcy kilometrów kwadratowych w północnej Ameryce. Panama. Nie ma. Ojej, to nieładnie. No nie będę pisał Stany, Kanada, Meksyk, no to za prosto. Chociaż czy coś tam więcej ma? Dobra, no dajmy mniejsze zło teoretycznie. No, Meksyk 21%. Zaczyna się na literę B. Ma też taką... Boliwia chyba już musi być. Tak, 14,8. Powierzchnia i znowu na O. To na koniec zostawiam. Flaga z białym w północnej Ameryce. No Dominikana chyba prost. Ale nie, Antigua ma chyba biały kolor. W końcu jest legendarny, no! Ile czekałem na to. Czekałem na ciebie całą noc. Flaga z białym i zaczyna się na B. Ale się cieszę, wreszcie mamy legendarny, chociaż jeden. Zaczyna się na literę B. No Bahrajn znowu, to pewnie proste, no. Tak mi się wydaje, że to będzie proste. Chociaż Epic, no mogło być gorzej. No i teraz kończy się na O. Maroko, Kongo. No ale to wszystko nie będzie. O. Coco Island. Seychelles, Swazi. Lesotho. Lesotho ma kolor biały, to dam ją tutaj, bo populacja na pewno poniżej dwóch. To jest rare, serio. Jeszcze populacja poniżej dwóch baniek. Albo... No to co teraz? United States, Kolumbia, no nie, Wenezuela. Ale tutaj, bo jest arena duża, w sensie powierzchnia, area. Mongolia też nie ma. South Korea, North Korea, Australia, New Zealand. Kongo po prostu? No może mieć powyżej. No demokratyczna ma na pewno, a Republika? A bo tu w sumie dwa mają. A to też ma, tak. Myślę, że demokratyczna by miała więcej. No i jeszcze jedno. Populacja poniżej 2 milionów kończy się na O. No to Lesotho byłoby teraz w sam raz, tylko już nie może być drugi raz. Rumunia, Ukraina, Rosja to wszystko nie. Litwa, Łotwa, Estonia, Portugalia, Hiszpania. No w ogóle nic nie ma z Europy, co by mogło się... Nie, San Marino, dobra. Dajemy to i mamy z głowy. San Marino sobie przypomniałem w ostatniej chwili. Jak to wynikowo? No, w końcu trochę lepiej, tylko ja na te rankingi nie lubię patrzeć, bo wystarczy... W sensie wydaje mi się, że ludzie łatwo mogą oszukiwać, więc to jest bez sensu, a na pewno oszukują. Czarnogóra, Bahrajn, Wyspy Świętego... Ten, Saint Vincent i Grenadyny, nie ma opcji, Honduras, Benin, ale Antiguę zgadłem, to jestem dumny z siebie, bo to było ciężkie. No dobra, jakoś tam poszło.